Dzień dobry kochani, dzisiaj porozmawiamy sobie o Michale Matczaku, który używa pseudonimu scenicznego Mata. W jednym z utworów wspomina, że właśnie ten pseudonim jest wymyślony przez jego ojca. Jego ojciec jest prawnikiem, profesorem prawa, ale również ma działalność publicystyczną, opowiada też trochę o relacjach z synem, o jego twórczości, więc generalnie będę się opierać o jeden utwór Maty głównie, bo on nagrał sporo utworów, niektóre mają taki luźny charakter, jak na przykład Schodki. Generalnie też ma takie utwory trochę miłosne w stylu Kiss Cam, Podryw roku, ale taki najważniejszy dla mnie utwór to jest Patointeligencja i jak ten numer wyszedł, to był analizowany na przykład również w mediach głównego nurtu, w ważnych gazetach i zastanawiano się, czy całe pokolenie młodych ludzi tak żyje. Jeśli nie znacie tej piosenki, w skrócie Wam powiem, o co tu chodzi. On opowiada o życiu młodych ludzi z klasy wyższej, którzy imprezują, zażywają różne substancje, generalnie buntują się przeciwko światu, mają też oczywiście swoje problemy tam na przykład związane z psychiką. No i ten utwór odbił się bardzo szerokim echem. I teraz tak, czy Mata jest głosem pokolenia? To jest trudne pytanie, bo co to tak naprawdę miałoby oznaczać, że całe pokolenie ludzi reprezentuje na przykład dane wartości, tak? Czyli patrząc tutaj z perspektywy tego utworu, musielibyśmy uznać, że całe pokolenie ludzi jest z dobrych domów i prowadzi imprezowe życie. Czy to jest prawda? Nie. Więc moja opinia jest taka, że Mata nie jest głosem pokolenia, ale czy to oznacza, że jakby jego doświadczenie życiowe, które opisuje na przykład w tej piosence, jest jednostkowe? Nie. Uważam, że jest on reprezentantem pewnej dosyć wąskiej grupy społecznej, żyjącej w podobny sposób i reprezentującej podobne wartości, tak? Czyli podsumowując, Mata nie jest głosem pokolenia, jest głosem pewnej grupy, tak? Tej tytułowej patointeligencji. Też zastanawiam się, na ile jest on reprezentatywny dla tej grupy. Wydaje mi się, że dosyć jest, bo jest synem profesora prawa, chodził do dobrego liceum. Generalnie wiecie, można by go nazwać takim trochę nepo baby, chociaż to nie do końca, bo gdyby był nepo baby, to by był prawnikiem dzisiaj, tak? A jest raperem, czyli jakby, co jest ciekawe w kontekście Maty, wszedł na grunt osób, które raczej nie są z dobrych rodzin. Kojarzycie, że rap raczej nie jest muzyką chłopaków z dobrego domu, tak? Raczej jest muzyką osób zbuntowanych, osób związanych ze środowiskiem ulicznym. Podobny case, może nie aż tak podkręcony jest w przypadku Taco Hemingwaya. Także jakby, czy to, że Mata nie jest głosem pokolenia, jakoś źle o nim świadczy? Nie, bo uważam, że każdy powinien w rapie mówić o swoich doświadczeniach, a nie uogólniać to tylko po to, żeby zdobyć więcej widzów, polubień czy wyświetleń. Generalnie też zastanawiam się, na ile na przykład dzisiaj Mata się z tym numerem identyfikuje, tak? Bo jakby pewnego rodzaju sequelem tego numeru była Patoreakcja, tylko że to było po prostu bardziej opis tego, jak ludzie zareagowali na ten utwór Patointeligencja. I uważam, że Mata nie jest jednym z moich ulubionych raperów, jest osobą, której lubię słuchać. Też ostatnio w piosenkach porusza ważne tematy, na przykład związane z depresją i uważam, że jest wartościowym chłopakiem, tak? Który coś nowego na tą naszą scenę wniósł, coś, co wielu osobom mogło się nie podobać, tak? Bo wiele osób lubiącej taki old school rapowy mogło powiedzieć, dobra, ale ten chłopak nie jest z naszej bajki, ale wbrew pozorom uważam, że to, że nie jest z bajki tych osób słuchających rapu, mogło być na jego korzyść, bo wydaje mi się, że Mata zachęcił do słuchania tego gatunku muzycznego osoby, które wcześniej o tym nie myślały, które wcześniej odżegnywały się od muzyki rapowej. Więc chętnie zadałabym w ogóle Michałowi to pytanie, czy on się czuje głosem pokolenia. Jestem bardzo ciekawa, co by mi odpowiedział, naprawdę, bo wiele osób tak go określało, a ja nie. Ja uważam, że nie jest, ale uważam, że jest głosem części tego pokolenia, małego wycinka społecznego. Także wydaje mi się, że socjologicznie to jest mega ciekawy temat. I oczywiście chciałam Was zapytać, co Wy o tym myślicie. Czy na przykład jesteście z tego samego pokolenia co Mata, bo ja na przykład jestem i nie czuję, że on mnie reprezentuje, ale czy Wy uważacie, że jest głosem pokolenia? Odpowiadajcie w komentarzach, bardzo chętnie usłyszę, co, znaczy bardziej przeczytam, co macie na ten temat do powiedzenia. No i oczywiście, tak jak zwykle, zachęcam Was do komentowania, lajkowania, subskrybowania, udostępniania, no robienia czegoś dla tego kanału, bo on jest też tutaj dla Was. No i tak jak już jakiś czas temu sygnalizowałam, chcę zebrać 200 subskrybentów, żeby zorganizować takie Q&A. Jeszcze nie wiem, czy w formie jakby live'a, czy w formie po prostu nagrania odcinka, ale obiecuję, że odpowiem na dosłownie każde pytanie. Także mam nadzieję, że ten odcinek był dla Was ciekawy, no i zachęcam do oglądania poprzednich i zostania ze mną na dłużej i oglądania kolejnych filmików. Trzymajcie się.